Święta, święta i sporo sportu po świętach, jak co roku zresztą wszyscy dobrze wiemy, że ten okres świąteczno-noworoczny no to trzy główne zabawy dla kibiców, czyli Premier League, skoki narciarskie i Mistrzostwa Świata w darcie. Zobaczcie, co typuję na dziś.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
A typować będziemy w P Z Book, gdzie oferty na wszystkie z tych trzech sportów jak najbardziej znajdziecie, a z kodem promocyjnym ZAGRANIE wpisanym podczas rejestracji macie okazję zdobyć zakład bez ryzyka do kwoty tysiąca złotych, a także freebet w postaci darmowego zakładu w kwocie pięćdziesięciu złotych. Wiele więcej informacji na temat tego, co oferuje P Z Book. Ostatnio, jakiś czas temu przed mundialem, zmiana szaty graficznej, też rozbudowany sklep gracza. Te wszystkie informacje oczywiście jak zwykle na naszej stronie zagranie kropka com, tam już teraz odsyłam, a teraz parę słów też o tych, co typuję na dzisiaj. Pierwszy mecz, jaki dzisiaj bierzemy na tapet, to Leeds kontra Manchester City, a więc zakończenie tej serii gier w Premier League. No i co tutaj dużo mówić, Manchester City chyba z Leeds ostatnio grać lubi, bo po tej wpadce dwa sezony temu, poprzedni sezon to cztery zero i siedem do zera, więc dwumecz jedenaście do zera raczej Leeds tego rywala nie polubi. Co ważne w tej parze, to, to jedne z najatrakcyjniej grających zespołów w lidze. No może Leeds niekoniecznie, ale mówię tutaj o średniej bramek na mecz, jaka pada w meczach tych drużyn. Leeds to prawie trzy i pół gola, z kolei Manchester City to prawie cztery gole na mecz, a więc na pewno bramek możemy się dzisiaj spodziewać. Leeds wygrało przed świętami z i przed mundialem z Liverpoolem. Manchester City wygrał z kolei już po mundialu, a przed świętami w E F L Cup. I co nam ten mecz powiedział, to, że Manchester City mimo małych problemów kadrowych, bo wiadomo, że po tym mundialu ktoś tam musiał odpocząć, ktoś grał, grać mniej, no ale i tak udało się ten Liverpool pokonać, że Erling Haaland po tej dłuższej przerwie wciąż jest głodny goli, a Leeds ma spore problemy kadrowe przed tym spotkaniem, to wiemy też już od dawna. No i tutaj myślę, że tych bramek trochę padnie i tak jak City w tym sezonie na wyjazdach jakoś bardzo dużo bramek nie strzela, to w tym meczu myślę, że trochę ich padnie. Stawiam na więcej niż dwa i pół gola z kursem jeden czterdzieści. A teraz cofniemy się troszkę w czasie, bo przed tym spotkaniem będziemy też świadkami meczu darterów José de Sousa i Ryan Searle, a więc trzecia runda Mistrzostw Świata, już niestety bez Krzysztofa Ratajskiego, ale myślę, że sporo ciekawych meczy jeszcze przed nami w tym turnieju. No i właśnie, na początek jedno z ciekawszych spotkań tego dnia, a więc Portugalczyk kontra Anglik. José de Sousa, bardzo sympatyczny facet, ale jak sama zresztą jego Wikipedia angielska mówi, znany bardziej z tego, że dość często myli się przy liczeniu, no i te niestandardowe zejścia, które nam funduje, chyba nie są do końca przemyślane i są dziełem przypadku, no ale W końcu to były numer siedem światowego rankingu, aktualnie siedemnasty Portugalczyk, który w Mistrzostwach Świata no nie gra najlepiej. Dwa razy trzecia runda to jest jego najlepszy wynik w karierze. Wcześniej dwa razy odpadał w pierwszej rundzie. Jeszcze, jeszcze parę lat temu, kiedy nie był zawodnikiem P D C, no to w rundzie preeliminacyjnej, bo taka kiedyś była rozgrywana, odpadł, to był dwa tysiące dwunasty rok. Po tym świetnym sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, gdzie zagrał w finale Premier League, gdzie doszedł do ćwierćfinału Playersów, kiedy pierwszy raz złamał tę trzecią rundę Mistrzostw Świata, także niezły występ w U K Open. Ten kolejny sezon już nie był taki dobry w tym roku, co najwyżej ćwierćfinał Matchplaya, no i półfinał, ale nie rankingowego Mastersa. José de Sousa ma problemy z turniejami telewizyjnymi, to wiemy od jakiegoś czasu, w zasadzie od kiedy wygrał wielkiego szlema Grand Slam of Darts, no to już większego spektakularnego sukcesu nie odniósł w tym roku, także bez zwycięstwa w tych turniejach podłogowych w Players Championship, który z kolei wygrał w Barnsley Ryan Searle, o którym też teraz słów parę. Szósta runda U K Open w tym sezonie, także ćwierćfinał w jednym z turniejów European Touru. Może nie są to też jakieś bardzo wybitne osiągnięcia, ale wydaje mi się, że ten sezon ma pewniejszy Ryan Searle, no i on się powoli pnie w górę rankingu, on utrzymuje ten ranking z poprzedniego roku. No i w tych meczach bezpośrednich, bo o nich też, też chciałem powiedzieć, cztery spotkania w ciągu ostatnich dwóch lat między tymi panami, one były zawsze bardzo wyrównane, ale więcej legów w nich wygrał Ryan Searle, mimo że trzy razy wygrywał José de Sousa, a raz tylko Anglik. Stawiam tutaj na wygraną Anglika. Myślę, że ta trema była też widoczna w pierwszym meczu. Oczywiście Simon Whitlock jest zawodnikiem silniejszym, solidniejszym od Adama Gawlasa, ale Adam Gawlas w tym sezonie wygrywał i z Searlem, i z de Sousą, a tym razem Anglik wygrał z nim gładko trzy do zera. W każdym, co prawda, secie miał problem, ale José de Sousa z Whitlockiem mógł i chyba nawet powinien odpaść. Obaj panowie na poziomie poniżej dziewięćdziesięciu punktów średnia. No i Anglik ze swoją solidną grą w tym sezonie, myślę, będzie tutaj faworytem. Dodając zwycięstwo Anglika z kursem jeden sześćdziesiąt dwa do naszego kuponu, łącznie mamy AKO dwa dwadzieścia siedem, co przy stówce wkładu daje nam idealne wręcz podwojenie, bo wychodzą nam dwie stówki do wygrania bez paru groszy. Kolejne typy ode mnie na naszym kanale już jutro, więc subskrybujcie, bądźcie z nami, pilnujcie tego, co się na naszym kanale dzieje, a kolejne typy z darta i z piłki nożnej i być może ze skoków narciarskich, choć tutaj polecam Wam Daniela na naszej stronie, będą także i na naszym kanale niebawem. Trzymajcie się, do jutra.